Powodzonka.
Dzięki bardzo.
Powodzonka, dzień dobry.
Ona na każdych zawodach jest.
No dobra, słuchajcie, witam Was z nad Częstochowy. Łowiska Okoń Częstochowa. Mamy zawody dzisiaj federowe, tak jak już Wam mówiłam wcześniej. Stawiło się 70 zawodników, także to i tak spora ilość ludzi jak na tą porę. Później pokażę Wam, na czym będę bazować swoje zawody dzisiejsze. Na pewno będzie duża ilość robaka. Nie widać tego teraz, może później będzie lepiej. Zanęta ta, która była już testowana przed zawodami, czyli sono o zapachu, jak ja to mówiłam, eukaliptusa. Jokers, praktycznie całe 100 gram włożone do zanęty. Wędka na tak zwanego luzaka, czyli piker. No i cóż, cała reszta zgodnie z regulaminem PZW. Rękawiczki na łapkach, żeby nie marzły. Czerwone. Kastera też troszkę mam, także też będę na nim troszkę bazować. Andrzej ma stanowisko numer 16, ja mam stanowisko numer 46. Rozwieźliśmy się, a właściwie ja Andrzejka odprowadziłam na jego stanowisko. I to tyle. Czekamy na pierwszy sygnał, pierwsze ryby. Postaram się jakoś je pokazywać, choć to nie jest takie łatwe na zawodach, gdyż potrzebujemy drugiej ręki, żeby załączyć kamerę, ale w miarę możliwości postaram się pokazać co i jak. Trzymajcie kciuki. No dobra, słuchajcie, stanowisko rozłożone. Nie patrzcie, mam tak, żeby było mi cieplej. Parę rzutów już oddałam, więc przelotki mi zamarzają. Niestety. Chyba jak każdemu. No i cóż, do koszyczka ładuję trochę pinki. Troszkę pinki. Więcej mam tutaj tak naprawdę jokersa w zanęcie. Na tą chwilę to by było tak. Na haczyk pinka. No i lecimy. Haczę się o buty, wiecie. Ale nic to.
Do klipa nie powiem Wam, który metr, bo była taka mgła, że na oko. No i cóż, czekamy na pierwszą rybę. Zawody dopiero się rozpoczęły, więc wszystko przed nami. No dobra, słuchajcie, robię sobie tak zwany chlebek z wykrojnika, bo na razie oddałam z 6 rzutów, nic nie ma. Niestety. Także trzeba kombinować. Zaraz założymy sobie na haczyk to. Muszę to wepchnąć delikatnie. Nie wygląda to źle. Wygląda to w ten sposób. Coś kiepsko mnie tu widać w ten sposób, ale o, lepiej. Ok. Następny rzut będzie na chlebek. Zobaczymy, co nam to przyniesie. Tak jak mówię, minus 2 stopnie. Przelotki zamarzały, ale już jest ok. Słoneczko troszkę wychodzi, więc wszystko przed nami. Na razie buduję tak zwaną sobie bazę, czyli w punkt. Odległość, tak jak mówiłam, nie powiem jaka, bo wszystko na oko było. Także ważne, żeby rzucać do klipa, w jednym miejscu budować sobie łowisko. I to tyle. Widzimy się z rybą, mam nadzieję. Dobra, słuchajcie, dystans został na chwilkę zmieniony. Myślę, że jestem na około 10 metrze. Z tamtego metra zupełnie nic mi nie bierze. Żadnej ocierki, żadnego wskazania. Być może troszkę bliżej stoją. Także próbujemy, szukamy ryby. To już nie jest pora na miejscowe siedzenie. Ta ryba gdzieś się ustawiła, gdzieś jest. Trzeba ją poszukać, znaleźć i po prostu odławiać sobie.
Tak jak mówiłam, Andrzejek ma stanowisko 16. Nie wiem co i jak u niego. Za nami już praktycznie godzina wędkowania. Pozostały jeszcze 4, bo nie mówiłam, wędkujemy tylko i wyłącznie 5 godzin. Także mało czasu. Mało, jeszcze raz mało. Więc widzimy się za chwilę. No dobra, słuchajcie, za nami 2 godziny wędkowania. Nie ma żadnego wskazania, nic w tym stylu. Właściwie to nikt nie ma. Zostały jakieś 3 godziny jeszcze do końca. Żadna taktyka się nie sprawdza, czy to robak sam w koszyku, którego mamy tu. Mnóstwo go, nic to nie daje. Na hak pinka, czerwony też nic. Po drugiej stronie wędkują całkiem nieźle, ale ta strona kiepsko. Nóżki mi już troszkę zmarzły. Na całe szczęście. Na całe szczęście w autku je ogrzeję. Także tak, nie będę was zanudzać, że ryby nie biorą. Będą brały. Wtedy się zobaczymy. Nie ma co. Powiem wam, że już właściwie to szukam ryby po prostu. Nie mam zbytnio ciekawego sektora. A dlaczego? No nie będę się tutaj rozwijać. Nie każdy rozumie regulamin PZW. Niestety. Tak to powiem. Ciepła herbatka. Zaraz będziemy kombinować. Być może zadzwonię do Andrzejka, dowiem się co u niego. Wtedy wam zdam relację. Dobra, słuchajcie, zaczęło nam padać. Nadal nie ma żadnego wskazania. Ale się nie poddajemy, będziemy szukać ryby do samego końca. W pogodę i niepogodę. Także wybaczcie, że taki materiał, ale warunki są jakie są.
Postaram się mieć na haku jakąś rybkę, ale nie jest to łatwe, nie jest to proste. To jest zupełnie przeciwny dzień naszego ostatniego wypadu na PZW. No i cóż, no w końcu mamy już końcówkę listopada i nie można się tutaj spodziewać niczego innego jak braku brań. No dobra, ja moknę dalej, a wy czekajcie na rybę. No dobra, słuchajcie, pogoda jest jaka jest, pada deszcz od dobrych 3 godzin właściwie. Chcielibyśmy przedstawić Wam, jak zakończyły się nasze zawody. <laughs> Zakończyły się na totalne zero. <laughs>
U mnie też zero. Zero brania przez cały dzień, przez 5 godzin zero brania.
Także czekamy na wręczenie nagród, by pogratulować zwycięzcom. No i cóż, no, robiliśmy co mogliśmy, nie udało się, ale przynajmniej spotkaliśmy naszych dobrych znajomych, których serdecznie pozdrawiamy i do zobaczenia na kolejnym filmie. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy wszystkich pozytywnie zakręconych wędkarzy i nie tylko.
I nie tylko.
I spójrzcie na koniec, jaka jest pogoda. <laughs>